Witaj. Jeżeli nie masz czasu na to, aby zadbać o swoje zdrowie, jeżeli Twoje życie to kompletny brak czasu, a Twoje ciało daje Ci już znać, że ma tego dosyć i chcesz sprawdzić, w jakiej jest kondycji, to zapraszam Cię do tego, abyś wysłał nam swój włos lub paznokieć. Niech on będzie czysty, wolny od jakichś farb, lakierów, a wtedy sprawdzimy cały Twój stan zdrowia. Przeanalizujemy dogłębnie każdy narząd, każdy Twój układ w ciele, wszystkie zmiany w Twoim ciele, to czy masz patogeny, grzyby, czy masz infekcje, czego Ci brakuje w ciele, jakie witaminy powinieneś zażyć, jakich minerałów Ci brakuje, jakie są Twoje zmiany chorobotwórcze, czy już są choroby w Twoim ciele, czy dopiero są ogniska zapalne. Ty możesz nadal pracować, a my zrobimy za Ciebie wszystko. Natomiast później otrzymasz od nas indywidualną analizę, diagnozę Twojego stanu zdrowia i wtedy w Twojej gestii jest to, czy wdrożysz nasze zalecenia po to, aby cieszyć się zdrowiem, długowiecznością. Niewiele czasami potrzeba, aby zmienić swoje przyzwyczajenia, swoje zachowania i uzupełnić brakujące składniki, minerały w naszym ciele, aby cieszyć się zdrowiem. Zapraszamy do wysyłki swoich paznokci, włosów tutaj do nas do analizy. Link, jak to zrobić, jest pod tym filmem. Dziękuję i życzę Wam dużo zdrowia.